Pewnego dnia w szkole nauczycielka zauważyła, że mały Jaś zanosi się płaczem. Podeszła do niego i zapytała: Jasiu, dlaczego płaczesz? Chłopiec otarł łzę i wyznał: Proszę pani, mamy bardzo małe mieszkanie i nie mam własnego pokoju. Wszyscy musimy spać w jednym łóżku. Ja, mama i tata. Każdego wieczoru słyszę, jak tata najpierw pyta mamę: boli cię głowa? Jeśli ona odpowie, że tak, tata robi się zły, ale jeśli powie, że nie, on strasznie się cieszy i zaraz pyta mnie: Jasiu, śpisz? Kiedy odpowiadam mu, że nie śpię, on wtedy się znowu denerwuje i daje mi karę. Nauczycielka pomyślała chwilę i poradziła: Jasiu, to spróbuj dzisiaj udawać, że śpisz i nie odzywaj się ani słowem. Następnego ranka nauczycielka pyta chłopca: I jak poszło? Jaś z jeszcze smutniejszą miną odpowiada: Tata znowu zapytał mamę, a potem mnie, czy śpię. Zrobiłem tak, jak pani radziła. Leżałem cicho i nie pisnąłem ani słowa. To dobrze, mówi nauczycielka. Czyli tata nie był zły i nie dał ci kary? Nie, kontynuuje Jaś. Słyszałem, że był bardzo zadowolony i nagle z mamą zaczęli się strasznie wiercić. Łóżko zaczęło się trząść, jakby było trzęsienie ziemi. Mama zaczęła głośno dychać, wymachiwać nogami i krzyczeć: O Boże, o Boże! Nauczycielka spąsowiała i zawahała się, ale zapytała: I co było dalej? No i wtedy usłyszałem, jak tata pyta mamę: Dochodzisz już? A mama krzyknęła: Tak, tak już, czekaj. Wtedy się przestraszyłem, bo oni zazwyczaj nigdzie nie wychodzą beze mnie, więc zerwałem się i zawołałem: Poczekajcie na mnie, ja też idę.
Jeżeli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał i obejrzyj kolejny.